Chciałem, zebrałem informacje od uczestników, od uczestników ze Stalowej Woli tego wyjazdu i muszę powiedzieć jedno, że w ich ocenie, co powtarzam, policja w Stalowej Woli na tle tego, co działo się w kraju, zachowywała się dość powściągliwie, co nie zmienia faktu, że stosowano metody, z którymi się zgodzić nie wolno. Jeżeli ktoś jest przepytywany, jeżeli od kogoś chce się uzyskać informację o składzie osób wyjeżdżających, to, to, to można powiedzieć tak, że w tej chwili to może prowadzić do dwóch, do dwóch elementów. Jest to wywieranie presji psychicznej na potencjalnych uczestników wyjazdu na ten marsz. No i z jednej strony jedni się wycofują, bo się czegoś boją, a drudzy się po prostu wkurzają i radykalizują swoje zachowania. Śmiem twierdzić, że to jest świadome działanie mające doprowadzić do zaostrzenia tego, co się działo. Mam również kontakt z kolegami z Polski i z Warszawy, którzy byli na marszu, którzy marsz organizowali. No i w tej chwili napływają różnego rodzaju informacje o tym, o zachowaniu policji. No tutaj macie Państwo takie zdjęcie. To są policjanci, dostałem je niedawno, to są policjanci w kominiarkach, którzy są wśród uczestników marszu. I policja wykonywała polityczne decyzje, moim zdaniem. To są metody charakterystyczne dla zachowania policji w państwach totalitarnych, gdzie policja przede wszystkim działa na zamówienie polityczne. Nie można tego w inny sposób wytłumaczyć. Jeżeli ludzi się nachodzi, i oczywiście można powiedzieć, że tam nikt, że to się odbywało bardzo grzecznie, ale proszę mieć świadomość tego, że w polskim prawie karnym łagodna perswazja również jest traktowana jako podżeganie. To nie jest przecież tak, że policja przychodzi do pana Jana Kowalskiego jakiegoś i pyta go, gdzie pan jedzie i z kim pan jedzie. A z takimi sytuacjami mieliśmy tutaj do czynienia. Jak powtarzam, policja w Stalowej Woli w tym względzie zachowywała się według informacji, które zebrałem, powściągliwiej niż w innych miejscach, w innych miejscach kraju. Tym niemniej, jeszcze raz powtarzam, nie zmienia to faktu, że są to działania, które w wolnym kraju są nie do przyjęcia, naruszające podstawowe standardy swobód obywatelskich. Proszę Państwa, można tutaj snuć różne przypuszczenia. Można mniej lub bardziej dowcipne, bo tak to trzeba nazwać, tłumaczenia z policji przyjmować. Ale no, ja pytam, prawda, jeżeli się komuś nie stawia wyraźnego zarzutu, że coś złego zrobił, że na przykład jest uzbrojony i tak dalej, to po co się przychodzi do niego do domu?
I się go pyta, czy jedzie, czy nie jedzie. No ktoś powie, no co, takie, co to takiego, prawda? No przecież policja może przyjść to z troski, prawda? No dobrze, ale, ale to dlaczego policja się nie troszczy w innych sytuacjach w taki sposób o ludzi? Tylko tutaj. Oczywiście jest to, jest to, jest to forma wywierania nacisku, jak powiedziałem, nacisku psychicznego, w wiadomym celu. Jeżeli ci policjanci byli używani do prowokacji w czasie marszu, no to przecież chodzi o to, żeby, żeby zradykalizować nastroje, żeby podburzyć, podburzyć część uczestników, żeby ona właśnie zaczęła się zachowywać jak chuligani. No ale po to się to robi. Dociera coraz więcej informacji o zachowaniu, o, o, o takich właśnie, nazwijmy to, ulicznych gierkach policji. Dlaczego? Dlaczego to policjanci robią? Proszę Państwa, sprawa sprzed roku. Była taka głośna historia, że tam policjant kogoś kopał. Prawda? No, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr, ale z tego, co mi wiadomo, ta sprawa skończyła się tym, że ten policjant nie będzie pociągnięty do żadnej odpowiedzialności. Jak powiedziałem, ja dałem szereg razy dowody tego, że zależy mi na tym, żeby policja w Stalowej Woli i w Polsce była sprawna, była sprawną formacją, dobrze zorganizowaną i dobrze wyposażoną. I miasto nie szczędzi na tyle, na ile może na to grosza. Ale nie można się zgadzać na to, żeby policja była traktowana w celach politycznych. Tak jak to się, jak to się stało w tym miejscu. Bo to burzy morale, moim zdaniem, to burzy morale takiej formacji i podważa zaufanie społeczeństwa do jej bezstronności, jeżeli chodzi o dbanie o bezpieczeństwo. Te bezprawne działania mające na celu skompromitować ideę Marszu Niepodległości, skompromitować jego organizatorów, została instrumentalnie włączona w to policja. Ja rozumiem, że policja ma wykonywać rozkazy, bo jest taką służbą, ma być, ma być sprawna. Ja rozumiem, że, politycy, że policja w uzasadnionych przypadkach nawet ma prawo do brutalnego zachowania, bo taką jest, ale używanie policji, używanie policji w takim, na polityczne zapotrzebowanie jest niszczeniem moralnym te, takiej, takiej formacji i odbieraniem jej, odbieraniem jej wiarygodności. I chciałbym, żeby to mieszkańcy Stalowej Woli dobrze zrozumieli.